To jest opowieść o naszej ziemi. Na ziemi wszyscy razem żyjemy. Ale czy zadbać o nią umiemy? Dzisiaj się wreszcie tego dowiemy. Cztery żywioły tutaj mieszkają, które na co dzień nam pomagają. Woda i ogień, powietrze i ziemia. Do życia stale nam ich potrzeba. Zaraz ją poznać lepiej możecie, jeśli uważnie słuchać będziecie. Jestem powietrzem, choć mnie nie widać, to dzięki mnie możecie oddychać. To ja po morzach przeganiam fale, to ja w wiatraki dmucham wytrwale. To ja pozwalam ptakom szybować, to ja chmurami muszę kierować. Kiedy się złoszczę, to dachy zrywam, ale zazwyczaj łagodny bywam. Jestem ogniem iskierką z ogniska lub strasznym pożarem palącym wszystko. To ja oświetlam drogę w ciemności, to w moim cieple ogrzejesz kości. Bezpiecznie z jaskini mogłeś wychodzić, gdy nauczyłeś się ze mną obchodzić. Jestem kroplą czystej wody, która częścią jest przyrody. Mogę morzem być głębokim, rzeką o brzegu szerokim. Wielkie elektrownie ruszam, ciężkie skały sama skruszam. Siłę w sobie mam wspaniałą, chociaż jestem kroplą małą. Jestem ziemia, wielka ziemia, która cały czas się zmienia. Z wierzchu bywam bardzo zimna, lecz w środku jestem inna. Lawa we mnie jest gorąca, płyta jedna drugą trąca. Wkoło stale się obracam, taka jest już moja praca.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Chcę poznać życie delfinów i wiedzieć, co piszczy w trawie. Zachwycać się lotem motyla i z kotem móc się bawić. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Posadźmy kwiatów tysiące, posadźmy krzewy i drzewa. Niech z nieba uśmiecha się słońce, pozwólmy ptakom śpiewać. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi i Zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa zielona wśród innych dalekich planet.